Bardzo dobrze brzmi, co pani mówi w teorii, w praktyce jest gorzej. I to jest pewnie zgodne z tym, co powinno przynajmniej być związane z PSL-em. Natomiast w styczniu odbyło się posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska Naturalnego, Zdrowia Publicznego i Bezpieczeństwa Żywności Parlamentu Europejskiego. I Parlament Europejski na posiedzeniu tej komisji wydał pozytywną opinię w sprawie zmiany traktatów, które miałyby polegać na tym, by leśnictwo nie należało do kompetencji krajowych, a stało się częścią kompetencji w ramach całej Unii Europejskiej. I kto głosował za tym, żeby gospodarka leśna nie była wyłączną kompetencją kraju członkowskiego? Między innymi pan europoseł Adam Jarubas.
Tak, możliwe, że
Reprezentujący kogo? Reprezentujący PSL, czyli europoseł PSL-u w Brukseli czy w Strasburgu głosuje za tym, żeby gospodarka leśna nie należała do naszych wyłącznych kompetencji.
europosłowie PiSu też się często mylą.
I gdzie tu to, pani poseł, zamiłowanie do polskiej ziemi, gdzie to przywiązanie do ojcowizny, które przecież powinno wynikać również z historii PSL?
Często w zasadniczych też się państwo mylicie. Natomiast tak jak powiedziałam, bardzo możliwe, że europoseł pomylił się w tym głosowaniu.
No tak, pomylił się.
Jeżeli ma inne stanowisko.
No to wie pani, przy czymś takim się pomylić.